Dzień dobry, nazywam się Witek, zapraszam na lekcję historii współczesnej.
Witam serdecznie. Dziękuję za zaakceptowanie mojego zgłoszenia. Tak jak pisałam, interesuje mnie zagadnienie kampanii wrześniowej.
Przejdźmy może do wydarzeń, najistotniejszych wydarzeń z sierpnia 1939. Pozwolę sobie powiększyć zdjęcie, żeby przyjrzeć się szczególnie osobom, które są na tym zdjęciu.
Dobrze.
Siedzącego Mołotowa, podpisującego właśnie traktat.
Widzę.
Powyżej Mołotowa mamy postać Ribbentropa, obok Ribbentropa mamy z szlachetnym wąsem postać Stalina, pancernika Schleswig-Holstein, który przypłynął do Gdańska 26 sierpnia jako ciekawy dokument, właściwie plakat, obwieszczenie mobilizacji powszechnej.
Aha.
Rozpoczęliśmy mobilizację dopiero 31 sierpnia 1939 roku, jakby to <laughs> jakby nie patrzeć, no do 1 września od 31 sierpnia nie było za wiele czasu.
Aha.
W III Rzeszy zostało stworzone specjalne ministerstwo, Ministerstwo do Spraw Propagandy z Goebbelsem na czele. Istotny był aspekt propagandowy, gestykulacji, symboliki przywódców III Rzeszy.
Rozumiem.
Tutaj zdjęcie dokumentu zatwierdzającego plan ataku na Polskę, Fall Weiss. Zaś z drugiej strony mamy Polskę, od 3 września Wielką Brytanię oraz Francję i Legion Czechosłowacki ponadto. Tutaj nasze zajęcia na 15 minut, jednak no, widzę, że możliwe, że nie zmieścimy się w tym czasie. Proponowałbym, jeżeli pani zainteresowała się tematyką, jeżeli pani podoba się ta lekcja, przedłużyć ją może o kolejne 15 minut, wtedy przypuszczam, że już zdążymy zrealizować całość tematyki.
Aha. Rozumiem, przedłużę.
Więc tak, ja zaakceptowałem w takim wypadku, jakby to powiedzieć, lecimy dalej z materiałem. Tutaj zamieściłem na
Widzę. Mhm.
mapę działań i plan ataku niemieckiego. Kierunek ataku B. Największe zgrupowanie wojsk niemieckich z terytorium Dolnego Śląska, kierunek C.
Widzę. Mhm.
I tak jak już wcześniej wspomniałem, także z terytorium Słowacji kierunek ataku D. Więc tak, konkretnie na tym zdjęciu mamy polską armatę, polską konną armatę polową. Szczerze powiedziawszy, gabarytowo, jeżeli chodzi o rozwiązania techniczne, byliśmy daleko, daleko za Niemcami.
Rozumiem. Aha.
Niemcy już wprowadzali działa powoli 38 mm, lekkie, zwinne działa, które można było szybko transportować. Szczerze powiedziawszy, tego typu działa to zabytek.
Dlaczego ponieśliśmy porażkę i dlaczego ta porażka była tak szybka? Tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, nie mieliśmy żadnych szans. Niemcy mieli około 2,5 tysiąca samolotów.
Aha, rozumiem.
My mieliśmy około 500, w tym w zasadzie 200, może można powiedzieć nowoczesnych, 300 samolotów tak naprawdę nie było w stanie dogonić niemieckich na przykład Messerschmittów.
Aha.
Więc przejdźmy do kolejnego elementu, czyli zbyt późnej mobilizacji. Nasze wojska były koordynowane przez naziemne linie telefoniczne, naziemne linie łączności. Wskutek działań Luftwaffe zostały przerwane. Dobyli nasze protokoły szyfrowe i w pewnym momencie musieliśmy całkowicie zrezygnować z łączności. Więc Pani Aniu, nasza prezentacja, nasza lekcja dobiegła końca. Pozwoliłem sobie wgrać test. Proponowałbym, żeby Pani go rozwiązała w domu. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Do zobaczenia na kolejnych zajęciach. Tak jak już mówiłem, proszę o przygotowanie tego testu, który raz wspólnie sprawdzimy.
Dam radę.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo również. Do widzenia.